Cześć, witajcie, z tej strony Młoda Inwestorka i dzisiaj rozpakujemy sobie paczkę. Jak zwykle nie wiem, co jest w środku, więc przejdźmy do rozpakowania tej paczki. Jak widać, paczka została rozpakowana. Znowu dostałam słodki prezent, za, za który dziękuję bardzo ponownie. Obejrzyjmy sobie teraz monetę. Koala! Widzimy tutaj koalę. Była to jedna z pięciu monet z mojej listy. Bardzo chciałam ją mieć. Znajdowała się w, w najlepszych z mojej listy. Czyli jeden z celi został spełniony. Widzimy tutaj królową Elżbietę. Moneta wybita przez mennicę Perth Mint. Inwestor tłumaczył mi, że jest to najwyższa jakość. Kiedyś mogłabym mieć więcej tych monet. Myślę, że zakupię jeszcze kolejne. Na rewersie widzimy koalę siedzącego na jakiejś gałęzi. Bardzo ładny wizerunek. Jak widzicie, w tle jeszcze pozostałości po świętach. Nie zdążyłam wszystkiego zjeść, ale zaraz sprawdzimy, czy te miśki są tak samo dobre jak ostatnio. Mamy tutaj osiem kolorowych miśków. Zaraz zobaczymy, jak smakują. Tak samo dobre jak ostatnio, z czego bardzo się cieszę. Bardzo byłoby miło, jakbyście zostawili ym, łapkę w górę i, oraz subskrypcję. Jest nas już ponad pięćdziesięciu, za co bardzo dziękuję, że tak szybko poszliśmy w górę. Jak będzie sto subskrypcji, pokażę całe moje srebro. A na dziś będziemy już kończyć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.